Dzień dobry, witam w kolejnym filmie, dalej w tematyce świątecznej. Dzisiaj będzie kulinarnie, ponieważ będę przygotowywała potrawy na Wigilię i będzie dzisiaj wszystko pod znakiem <laughs> rybnym. Będę robiła śledzia w oleju, śledzia po kaszubsku, rybę po grecku i pierwszy raz w tym roku robię śledzika pod pierzynką. Także jestem bardzo ciekawa, jak mi wyjdzie. No i co? Zabieramy się do roboty. Jeśli chodzi o rybę po grecku, to tutaj już sobie przygotowałam wcześniej, posmażyłam właśnie rybkę i warzywa do rybki. Warzywa, no to wiadomo, pietruszka, cebulka, marchewka, koncentrat pomidorowy, liść laurowy, ziele angielskie, sól, pieprz. Ja daję jeszcze troszeczkę papryki słodkiej i czosnku granulowanego. Także będę potem to ładnie wykładała na talerz. Szykuję sobie teraz farsz na śledzie po kaszubsku i będą mi do tego potrzebne cztery cebule, cztery pięć ogóreczków kiszonych, koncentrat pomidorowy, przyprawy i trochę keczupu jeszcze tutaj się dodaje potem do tego farszu. Więc obieram sobie cebulkę. Cebulkę będę kroiła piórka, pół plasterki. Najlepsze jest to, czego się dowiedziałam niedawno, jak zaczęłam nosić soczewki kontaktowe, że jak mam soczewki kontaktowe w oczach, to obieranie cebuli mi nie straszne, ponieważ w ogóle nie lecą mi łzy, jakoś tak blokują te soczewki oczy, że na szczęście nic w ogóle nie szczypie. Także mogę obierać cebulę kilogramami i wszystko fajnie, nic mnie nie szczypie. Ok, cebulkę mam pokrojoną i widzicie, ani jednej łzy nie uroniłam. I o ile czuję, że cebula jest mocna, bo czuję po nosie, że po prostu w nos mnie szczypie, o tyle na szczęście oczy suchutkie. Idę rozgrzać sobie teraz patelnię. Ogóreczki przekrawam na pół, kroję na takie ćwiartki. Kosteczkę.
Olej rozgrzany. Wrzucamy całą cebulkę. Troszkę soli, pieprzu, majeranku. O, jeszcze troszkę. Jak cebulka ładnie się zeszkli, to wtedy dodamy ogórki kiszone. Podsmażymy je i potem koncentrat pomidorowy. Cebulka nam się ładnie zeszkliła. Dajemy ogóreczki. I smażymy jeszcze troszkę. Ok, możemy dodawać koncentraty. W międzyczasie poukładam sobie właśnie akurat na talerz rybę po grecku. Mam taką fajną rybkę. Talerz w kształcie rybki. Także nakładamy.
I tak prezentuje się rybka po grecku. To już mamy zrobione, także zawijam w folię i chowam do lodówki. Mam już wszystko naszykowane na tego śledzika pod pierzynką. Spojrzę sobie jeszcze tylko tutaj teraz w przepis. Czy na pewno wszystko mam? I tak, trzysta gram filetów śledziowych mamy. One są wymieszane z czterema łyżkami oleju i czterema łyżkami musztardy. Trzy duże czerwone buraczki starte na tarce na dużych oczkach. Cztery duże ziemniaki ugotowane w mundurkach i pokrojone w kosteczkę. Jedna średnia cebula też w drobną kosteczkę pokrojona. Ogórki kiszone, ze cztery pięć, no zależy ile tych ogórków, jakie one są duże. E, co tam dalej? Cztery łyżki oleju i serek. O, ja wzięłam cheddar i troszkę szczypiorku jeszcze jest potrzebne. Szczypiorek mam tutaj. No dobra, to biorę miskę i będziemy układać teraz warstwami. No dobra, to tak. Na dno naczynia wyłożyć śledzie wymieszane z cebulą, musztardą, olejem. Dalej, co mamy? Popieprzyć. Czyli pieprzy, pieprzymy trochę po wierzchu. O, chyba wystarczy. Posmarować majonezem. A właśnie, majonez. O Jezus, chyba tak nie otworzę. Dobra, czyli posmarować majonezem. Sąsiedzi na klatce. Aha. Dobra, chyba ok. Następna warstwa to lekko posolone ziemniaki. Dalej. Lekko posolone ziemniaki, przykryte ogórkami i posmarowane majonezem. Starte buraki. Si, co ty robisz?
Ogrócimy te buraki. Kot szaleje. I ostatnia część majonezu. Posiekane jajka i starty ser. Czyli jajeczko. No ciekawa jestem bardzo, jak to w smaku. Ja kiedyś jadłam to u kogoś właśnie, jak byłam na świętach. Próbowałam i mi bardzo smakowało. Natomiast sama nigdy nie robiłam, więc to będzie debiut. Te jajka może posolę z wierzchu troszeczkę. No i, no i starty ser tu było w przepisie dwieście gramów, ja mam trzysta paczkę, czyli nie będę dawała całego po prostu. No i prezentuje to się tak. Myślę, że wygląda spoko. Nieźle. Zobaczymy, jak w smaku. Dobra, to teraz nam zostały jeszcze e, śledzie po kaszubsku do włożenia do słoików. Do słoika jednego właściwie pewnie mi wejdą dużego. I śledzie w oleju. No ale śledzie w oleju to jest najprostsza chyba sprawa, jaka może być. Także układam, a potem Wam pokażę, jak to wygląda. Ok, układamy śledzika po kaszubsku. Warstwowo farsz, śledź. Tutaj bez jakiejś wielkiej filozofii. Ja jestem w ogóle bardzo śledziowa i lubię bardzo śledzie. Ogólnie ryby. Natomiast mój mąż nie bardzo. Ani ryb, ani śledzi pod żadną postacią. Także dla niego Wigilia w sumie nie jest zbyt dobrym <laughs> świętem, jeśli chodzi o jedzenie, bo nie ma tam za wiele dla niego. No, pierogi w sumie. Chyba tylko to. Najbardziej.
O. Elegancko. I zostały śledzie w oleju. I został nam już tylko śledzik w oleju, ale to jest już banalnie prosta sprawa. Na dno cebulka i również układamy śledzika. No dobra, i teraz będę lała olej. Leję go no tak na oko po prostu, żeby doszło do samej góry, żeby ta cebulka też była tutaj u góry w oleju, więc o, jeszcze trochę. Jeszcze zeszło na dół, więc jeszcze trochę muszę dolać. O. Chodzi o to, żeby było tak na wierzchu tego oleju, do samej góry. I tak jak mówiłam, właśnie będę jutro robić kopiec kreta i karpatkę z doktorem Oetkerem. Mówię, karpatkę robiłam wiele razy, wychodzi super. Kopiec kreta zobaczymy. Ale to jutro. Także dodam do filmu chyba tego. Porobię po prostu parę jakichś fragmentów. Nie będę robiła tego, jak piekę całe ciasto. Tylko jakieś przebitki pododaję. A za dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia do następnego.